Drodzy diecezjanie, kraj nasz został zaatakowany i to nie przez obce wojska, nie przez terrorystów, ale przez niedostrzegalnego gołym okiem wirusa, który okazał się bardzo groźny. Niesie on bowiem wielkie spustoszenie, sieje śmierć, przyniósł cierpienie i choroby. Ojczyzna nasza znalazła się w wielkim niebezpieczeństwie. Musimy stanąć do walki. Wszyscy na pokład do ratowania okrętu, któremu na imię Polska. I stanęli już, i to na pierwszej linii frontu. Kto? Służby medyczne, służby mundurowe, ale także ci, dzięki którym możemy prowadzić życie. Mamy zaspokojone, zapewnione podstawowe potrzeby, które są realizowane dzięki pracy chociażby sprzedawców. Im wszystkim mówimy wielkie Bóg zapłać. Ojczyzna w niebezpieczeństwie. Trzeba ją nam jej bronić. W jaki sposób? Okazuje się, że bardzo skutecznym sposobem ograniczenia rozprzestrzeniania się wirusa jest ograniczenie kontaktów, tych międzyludzkich, bezpośrednich. I dlatego, kochani, nasze kościoły także pozostają puste. Dostosowaliśmy się do przepisów państwowych. Wiem, że wiele osób cierpi z tego powodu, że nie może uczestniczyć we mszy świętej. Wiem, że serce przepełnione jest bólem każdego kapłana, który widzi swoją świątynię pustą. Ale tak jak powiedział jeden z naszych księży, wolę teraz mieć puste kościoły niż bezwiernych, niż później wypełnione wiernymi, ale w trumnach. Dlatego bardzo Was proszę, kochani, abyśmy wszyscy, wiem, że jest trudno i niełatwo, ale dostosowali się do tych przepisów. Przyjdzie czas, że nasze świątynie, da Bóg, znowu się zapełnią. I proszę Was również o to, abyśmy używali nie tylko tego oręża, który został nam dany, ograniczając spotkanie z drugim człowiekiem, ale również abyśmy wznieśli nasz błagalny głos do nieba. Z nami Bóg Wszechmogący, Ojciec, który dał nam Matkę, Maryję. Wspomnijmy na słowa prymasa Polski, kardynała Hlonda, który mówił do nas, do Polaków w trudnych, niełatwych czasach: odwagi. Zwycięstwo, jeśli przyjdzie, to przyjdzie przez Maryję. Ono przyjdzie, tylko módlmy się, pokutujmy. O to Was, kochani, bardzo proszę.